W tym filmie dowiemy się, co to jest wartość bezwzględna. Wartość bezwzględną można rozumieć jako odległość od zera. Na przykład powiedzmy, że przy jakiejś ulicy znajduje się szkoła, znajduje się w miejscu, które zostało oznaczone przez zero. I chcemy się dowiedzieć, gdzie mieszkają poszczególne osoby. Powiedzmy, że ja mieszkam trzy kilometry w prawo od szkoły, niech to będzie na przykład kierunek wschodni, to jestem ja, a ktoś inny mieszka w lewo od szkoły, też w odległości trzy kilometry od szkoły. To byłby w takim przypadku kierunek zachodni. Możemy powiedzieć, że pozycja tej osoby to minus trzy kilometry w stosunku do szkoły, a moja pozycja to plus trzy kilometry w stosunku do szkoły. Ale możemy pominąć kierunki i pozycje i zająć się tylko tym, jak daleko mamy do szkoły, w jakiej odległości od szkoły mieszkamy. I wtedy powiemy, że obydwoje mieszkamy w odległości trzy kilometry od szkoły. Ta osoba mieszka w odległości trzy kilometry od szkoły i ja też mieszkam w odległości trzy kilometry od szkoły. I takie właśnie jest znaczenie wartości bezwzględnej. Czyli jeżeli pozycja tej osoby względem szkoły to minus trzy, to jeżeli weźmiemy wartość bezwzględną z tej liczby, wartość bezwzględną oznaczamy takimi dwoma pionowymi kreskami, to to właśnie jest odległość od zera, czyli równa się trzy kilometry. Moja pozycja względem szkoły to trzy kilometry plus trzy kilometry, a wartość bezwzględna z tej liczby, czyli moja odległość od szkoły, to również trzy. I może już zauważyliście pewien schemat. Jeżeli wyznaczamy wartość bezwzględną z liczby ujemnej, to otrzymujemy tę liczbę bez znaku minus, liczbę dodatnią. A jeżeli wyznaczamy wartość bezwzględną z liczby dodatniej, to otrzymujemy tę samą liczbę. Jest tak dlatego, że wartość bezwzględna to odległość od zera. Jeszcze jakiś przykład. Powiedzmy, że płyniemy statkiem, na przykład dużym statkiem wycieczkowym, takim z basenami, lotniskiem i salami koncertowymi, i zastanawiamy się, na jakiej wysokości znajdują się poszczególne pokłady. Naturalnym punktem odniesienia w takiej sytuacji może być na przykład poziom morza. Oznaczamy go wtedy przez zero. Powiedzmy, że na najwyższym pokładzie znajduje się basen i powiedzmy, że znajduje się on na wysokości dwadzieścia metrów powyżej poziomu morza, plus dwadzieścia. A silniki w maszynowni znajdują się tutaj, czyli poniżej poziomu morza, poniżej zera, na przykład na wysokości minus pięć metrów.
W ten sposób możemy określić pozycję różnych rzeczy. Basen znajduje się dwadzieścia metrów powyżej poziomu morza, a silniki pięć metrów poniżej poziomu morza. Ale jeżeli chcemy dowiedzieć się, jaka jest odległość od poziomu wody, to bierzemy wartość bezwzględną z tych liczb. Jaka jest odległość basenu od wody, od poziomu morza? Wartość bezwzględna z dwudziestu wynosi dwadzieścia. Jaka jest odległość silników od wody, od poziomu morza, od poziomu zero? Wartość bezwzględna z minus pięciu wynosi pięć.